Spartans! What is your profession?
Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście w kolejnym filmie. Witam was strasznie serdecznie w filmie, w którym jest Rome dwa na modyfikacji Divide et Impera, gdzie jesteśmy jako Liga Helleńska. Eee, tak, musimy zwiększyć liczbę ee, ładu publicznego. Myślę, że zrobimy tutaj sobie Enclosed Settlement, czyli niezamkniętą, niezamkniętą ee, dzielnicę naszego miasta. To jest osada, ale to jest dzielnica miasta, która się rozprzestrzenia na trzy czwarte, kurde, terenu. Myślę, żeby to zrobić, to jest za pięć tysięcy, bo tu źle się dzieje. Tu będzie ład publiczny ok, ale ten brud wszechobecny tutaj będzie to niszczyć. Um, to będzie ten problem. Da nam tylko kawalerię, więc na razie tego nie potrzebujemy. To da nam nic, a to też da nam nic w sumie. Tylko edykty jakieś tak dalej. Więc na razie chyba wszystkie jednostki odblokowaliśmy najlepsze, jakie da się. Eee, czy to zbudować tutaj mogę? No na razie tu nic nie mogę zbudować. Czy tutaj mogę zbudować? Nie. Czyli tutaj zbudujemy sobie to. Dobra, tutaj ostatnio mieliśmy bitwę. Potężną bitwę, gdzie nasze wojska pokonały przeważające siły naszych przeciwników. Czy ja nic prawie nic. Bo ja słuchawki ściszyłem. Teraz sobie wyciszyłem na maksa. O, teraz słyszę. No i to jest dobra. Eee, co by tu tobie dać? Jesteś nowym generałem. Mm-hmm. Damy tobie... No. Upkeep, upkeep. Zmniejszymy. I uzupełnienia zwiększymy. Żeby oni szybciej mogli się uzupełniać. Zaatakujemy tych. Jak to wygląda teraz? Wygramy tą bitwę. To jest garnizon. Garnizon... O kurwa. Łucznicy. Spróbujmy na automacie. Zobaczmy, jak to będzie na automacie. Na automacie będzie ciężko. Zaczynamy od bitwy, gdzie mamy mają przewagę jeszcze nasi przeciwnicy. O, myślę, że da się to zrobić normalnie. Bo i mam jeszcze jedno miasto, więc wypadałoby się poczekać.
Zacznijmy chyba od bitwy. Mamy mniej liczebne wojska, a za to bardziej jakościowe. Kawalerię dalej mamy w dobrym stanie. No, prawie po połowę stanu liczebnego każdy oddział, więc daje jeszcze radę. Nie mają, nie mają żadnej kawalerii, więc to jest nasz plus. Więc rozpoczniemy tutaj bitwę, a ja was będę witał na mapie bitewnej. Dobra, jestem z powrotem. Rozpoczynamy rozmieszczenie w deszczu, ponieważ oni mają więcej oddziałów miotających, co pomoże nam e, w tym deszczu jednak przeżyć. Dobra, na początku tak, chcę moich e, tych tutaj. Trzymaj znowu centrum. Mm, ale tak naprawdę biegną hoplici i ta piechota. Żeby szybko złapać ich, trzeba szybko ich złapać. Tak nie wybiegniecie ładnie. Dobra, ustawcie się tak jak wtedy. Próbujemy ich złapać i w ostatnim momencie postawić piki. Nasi łucznicy muszą podbiec do przodu jak, najszyb-, jak najszybciej się da. Generał bardziej z tyłu, żeby obejmował, obejmował resztę. Kawaleria się już ładnie ułożyła. Pauza. Kawaleria od razu na flanki. A wy tak jak stoicie do przodu. Z wyjątkiem tego, że łucznicy biegną tu. Tu. No i dobra.
Enemy reinforcements approaching.
Okej, gdzie? Tutaj. Kawaleria je złapie. Zobaczymy przynajmniej nie, ale chcę jak najszybciej pokonać tą, tą część armii, więc wbija na górkę. No, tu idą posiłki większe. Czy ja mam szansę ich jakoś powkurwiać tutaj? Czy ich mogę? A, i tu idzie ta reszta posiłków, więc w sumie łucznicy się ustawią. Nie mam jakoś dużej kawalerii, żeby manewrować wszystkim na lewo i prawo. Um, się wycofać. Na plecy. Wy tutaj. Ustawić się.
At your service.
To była ładna szarża była. Problem jest taki, że tam są wrogowie, więc trzeba się ustawić tako.
Thorax hoplites!
Ko.
Advance at speed! Pikemen ready for orders. Advance at speed!
Tako.
Quick march!
Tako.
Advance at speed!
Bardziej na tą stronę.
General! Archers!
Dobra, szybka zmiana pozycji. Wracać tu, szarżą na tych. Zabiliście ich, wracać do góry.
Cavalry! Thessalian cavalry!
Mm, pauza. Trzeba się przeformować bardziej w tą stronę.
One of our units has used all its ammunition.
O, myśli, myśli. Próbuje mnie tutaj lec. Teraz z tej strony ruszymy kawalerię.
Ready and waiting.
Tutaj się ostrzał naszych wojsk. Tak, łucznicy nie, uciek nie biegniecie za wrogiem. I teraz tak, wy tutaj podbiegacie bliżej. Wy strzelacie w tych, wy strzelacie w tych.
Your orders! For glory!
No właśnie przez to się bałem zostawić właśnie. Ten strzał na nich wpadł. Jak z tej strony?
Orders!
Cofnąć się.
Ja zaraz do was wrócę. Dobrze, jestem z powrotem, ten odcinek będzie krótki, ale za to długie nagranie ja już mam z powodu tego, że nagrywało się to ciągle jak mnie nie było i zrobiło się dziś trzydzieści minut nagrania aktualnie widzę. Dobra, rozpoczynamy dalej. Jak to wygląda tutaj?
Missile cavalry at your command.
Eee, ci teraz zginą tak naprawdę. Jechać tutaj od razu.
Tarentine cavalry!
Kurwa. Chwila nieuwagi. Patrzcie, co się stało.
The men are wavering.
Dobra, uciekać.
Missile cavalry ready. Thessalian cavalry!
Dobra.
Tarentine cavalry! Ready!
Aha, chuja to dało, ta?
Forward! Commander! Swift and accurate. Thessalian cavalry! Engage! Ready! Thessalian cavalry! Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Advance at speed! Tarentine cavalry! Thessalian cavalry! Yes. One of our units has used all its ammunition.
Dobra, cofać się już.
Thessalian! For glory!
Dobra, pokonajcie ten oddział.
Our men flee the field of battle.
Kurwa i chuj.
This is a shameful display.
Strzelacie dalej.
Targets. Take aim! Ready! Yours to command! Advance at speed!
Dobra. Postawił włócznię z tyłu, nie? Dopóki moja kawaleria tutaj działa, to on nie będzie biegł do mnie. O, chyba za szybko to powiedziałem.
One of our units has used all its ammunition.
Archers! Advance at speed! Thessalian cavalry! Riders, advance! Thessalian cavalry! Our hidden units have been discovered. Hoplites ready! Ready for orders. Thessalian cavalry! Ready for orders.
Dobra. Generała teraz. Rzucać ich.
Infantry ready. One of our units has used all its ammunition.
Flankę.
At your service!
Dobra, wycofać się.
Orders! Your orders! Your orders, ready and waiting. Orders understood. One of our units has used all its ammunition.
Dobra, wracać na nich.
One of our units has used all its ammunition.
Okej.
Tarantine cavalry! Our general is under attack. Tarantine cavalry!
Gdzie to jest jeszcze? trzydziestu. Aha.
Thessalian cavalry! As you command! Break! Engage!
Dobra.
Ready for orders.
I z dwóch stron są klepani, okej.
Pikemen ready for orders.
Poradzicie.
General! The brave ready for orders.
Okej, dziewięciu naraz zabiliście.
The enemy general is dead.
I zabity, dobra. Dobra, ale padają od razu.
General! Thorax Hoplites! General! Tarantine cavalry! Waiting!
Dobra.
Ready and waiting. Charge!
Już kolejny generał.
By your command! Double time! Thorax Hoplites!
Na tych, uciekać tutaj. Uciekać. To ten uciekł. Ładnie. Sabaty lecimy.
Tarantine cavalry!
Tyłu. Gonić, gonić. Do przodu. Gonić. Gonić. Do przodu.
Melee infantry ready. The enemy general is
Okej, na tych biec.
Melee infantry at your command.
Macie tarczę. Dobra.
Melee troops awaiting orders.
Mass route zaraz. Teraz.
Ready and waiting. Ready. Engage! Orders? Engage! Your orders?
To gonić teraz wszystko. Get looting. Na tych. Za długo nie przeżyją. Macie bardzo dobry ten. Bardzo dobrą staminę, więc o was się nie boję. Byście pojechali tutaj. Jazda już tam.
Forward! Swift and accurate.
To zapierdzielają.
Tamtych sześćdziesiąt osiem ucieka, więc tamtych trzeba pogonić. To są dwa oddziały w ogóle. Więc przyspieszamy i lecimy. Dobra. Pięciu. No, dogonią ich łatwo jeszcze, ogarną ich. Dalajcie. Z tych spróbujcie dogonić. Nie, dobra, już wychodzimy. Ładnie, dziewiętnaście minut filmu, jak na razie witam was teraz na mapie kampanii. Widzicie teraz y, wszystkie statystyki, tych prawie mi wybito, ci zabili bardzo dużo, ci też zabili bardzo dużo, bo dożyli do końca. E, piechota się nie postarała dzisiaj, ale też bardziej kawalerią graliśmy, więc ja zaraz do was wracam.
trzy, dwa, jeden. Dobrze, jesteśmy już z powrotem. Straciliśmy oddziały kawalerii niestety, ale byli dobrze doświadczeni. No szkoda, nic nie poradzimy. Może tu będzie coś innego. Zniewolimy więźniów.
Ready for further orders.
Miasto zostaje nasze w tym momencie.
Laying siege to the settlement!
Boże, nie! Dobra, chociaż od portu to zrobimy. Gra się zminimalizowała. Boże, ja myślałem, że już mi się zepsuło wszystko. Dobra, od portu to zdobędziemy. Dobra. Jednostki kawalerii przeżyły, piechota przeżyła, to zdobądź miasto.
Yes.
Trzeba je teraz przebudować.
Artemidy. Nie no, nymfy. Zeusa. Zeusa. Zeusa, a tu bardzo dużo sanitation wbija. Mhm. To można przebudować w sumie. No, na coś innego. Eee, teraz tak, co możemy tu dowerbować tak naprawdę?
At your command.
Możemy dowerbować kawalerię, ale słabą kawalerię, lekką. No cóż, no, z czegoś trzeba dożyć. Co to jest? Łucznicy. Łucz, łucznicy. sto sześćdziesiąt pięć. Lepszy zasięg mają, a są gorsi. O. Miecznicy. Średni.
We need good fighters.
Dobra, i te dwa oddziały lekkiej kawalerii też bym poprosił. Mm, tym samym też wbijamy się w te tereny. Ten teren już jest nasz. Więc ja w tym momencie się będę z wami żegnał. Na razie, cześć, do widzenia.